Spoko. Nie, nie, proszę, nie bij, nie bij, nie bij, zombiaku, nie!
Listen up. Check it.
Siemanko wszystkim, z tej strony Dawcioo i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Challenge. Tym razem jest to odpowiedź dla Minecraftblowa. Jest to challenge Bucket Challenge, czyli wiaderkowy challenge i polega on na tym, że musimy po prostu przez 15 minut napełnić trzy wiaderka, jedno mlekiem, drugie wodą i trzecie lawą. Tak. I z tego miejsca chcę również pozdrowić Minecraftblowa, że możemy w ogóle nagrywać takie odpowiedzi wideo i myślę, że to jest spoczko, tak.
Hello world, I'm Batman. Nice to meet you. Got some questions I'm wondering, can you answer? Like, how much longer I do this? How much longer I do this?
Okej, teraz czekam, aż nam się wygeneruje jakiś świat.
Till they realize they stupid for overlooking this cool kid.
Zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, zobaczymy.
They put me on at parties, jamming my songs.
Czy generuj się.
Just play a little bit and I promise you won't go wrong.
O, biom nawet dosyć spoczko.
My music, they steady humming.
Spoczko, spoczko.
My lyrics to the stomach.
Zobaczymy, jaki będzie.
I'm still considered a youngin', but 14 hit songs and running.
Okej, zetniemy sobie drzeweczko.
My favorite rapper from C-Dot won't freestyle if you beatbox my flow cold and this beat hot.
Okej, ja zaczynam liczyć czas i mam na to wszystko 15 minut.
You watch me, but I G-Shock. Tweet me, I'm the man from MD to Japan.
Okej. W ogóle już tak nagrywam drugi raz challenge dla Minecraftblowa.
My old friend say, G man, I heard you, you're decent.
No i pierwszego nie przyjął niestety.
Say fuck that, man, I'm great.
No i dzięki niemu w ogóle się zaczęła u mnie ta seria na kanale, dlatego że jeden odcinek nagrałem, później tam były jakieś...
I don't even care if you hate. I know deep down that he jealous of this awesome music I make. Got that jumpman on my sneakers, kicking through your speakers.
No zobaczcie, gram na easy, tak, gram na easy. Później padła odpowiedź, czy będę dalej nagrywał i dostałem jakiś tam challenge, no i tak się po prostu wszystko zaczęło.
Say I ain't the best, man. You must be high on that reefer.
Okej, mamy Mandzia. No i kolejna beczka z mojej strony. Tylko że zawsze jak nagrywam jakiś challenge, to zawsze jest to związane z Mandziem. To znaczy... <laughs> W każdym odcinku powiem coś o Mandziu. Dokładnie, czyli że na przykład nagrywam coś i nie wiem czemu, ale powiem coś o Mandziu. Dobra, ja szukam sobie jakiegoś, nie wiem, wejścia do jakiejś, nie wiem, cave'a czy coś takiego. O, i znalazłem, fajnie. Czy co ja muszę sobie... No ogólnie mówię, zawsze coś o Mandziu muszę wspomnieć, to znaczy... O, idzie Mandziu, nie wiem czemu, ale to jest jakaś schiza moja. Dziwne to jest. Nieważne. Never mind. Okej, zrobię sobie może lepszy kilofik i będziemy szli tam na dół. Już tam widziałem, że mamy krówki, mamy wszystko, tylko teraz będzie ciężko, bo mnie z lawą znałem życie. To będzie ciężko. Okej, wezmę sobie tylko workbencha. Okej, gdzie to było, gdzie to było? Potrzebuję 9 żelaza, żeby zrobić wszystkie 3 wiaderka. Myślę, że tu będzie około 8. No, to będzie 8. Jakby słyszycie jakieś dziwne dźwięki, to biegałem z dworu, dlatego że koszą trawę tutaj u mnie. Okej, mam 9 żelaza, czyli już tam mogę to przepalać. Teraz troszeczkę węgla mi się przyda. Okej.
Okej, położymy workbencha. Aha, jeszcze. O fuck. Fuck, nie bij, nie bij, nie bij, proszę cię, nie! Nie! Jeszcze jeden! Tylko nie to, tylko nie to, tylko nie to. Dobrze, dobrze, spokojnie, spokojnie. Okej, okej. Wiecie co, ja się może tutaj zabunkruję przez chwilkę, co? A, o fuck. Okej, one się palą. Spoko. Nie, nie, proszę, nie bij, nie bij, nie bij, zombiaku, nie! O fuck, jedno serduszko. Może sobie zjem to mięsko szkieletu, czy zombiaczka, co? O, i zrobię pochodnie, żeby... Nie czuję się tu bezpieczny. Okej, ja może tutaj na razie zamuruję czymś. Nie wiem czym. Nieważne. Dobra, za chwilkę tam pójdziemy, tam będziemy się wgłębiali, ale... Okej. Zaczęło się nieciekawie. Nie żartuję. Okej, dobra, zrobimy sobie pyk, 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 pyk. Mamy piecyk. I teraz to sobie będziemy przepalać. Kurczę, robi się noc. Chyba, niemiło. Teraz zrobię jeszcze jedno mieszko zombiaka. Okej. Mam nadzieję, że gdzieś pójdę w głąb, to tam będzie wiaderko lawa będzie, co? Mam taką nadzieję, aby. Szybciej się przepala teraz. Się przepala. No i niestety nic tutaj nie ma. A jednak coś jest. Nie, nie, no nic tutaj nie ma. Więc będziemy musieli stąd iść. Szukać gdzie indziej lawy. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, mamy jedno wiaderko. Mamy jedno wiaderko. Robimy drugie. I jeszcze jedno wiaderko będzie nam potrzebne. Ja sobie może trochę wykopię budulca, żebym miał jak stąd wyjść. Dobra. Dobra, dobra. Mam nadzieję, że już się przepaliło, jeszcze nie. Czy wy też nie lubicie czekać? Bo ja nie lubię, nienawidzę. Nienawidzę czekać. Jeszcze jedno. O, już wszystko. Okej, więc teraz przyszedł czas na wyjście stąd.
Okej. Wsadzi się dirtem. Okej, wyszłem. Więc pierwszy kubek już mamy zaliczony, czyli z wodą już mamy. Teraz zaliczymy kolejny, tym razem zaliczymy go z krową. Zaliczymy z krową? What? Okej, nieważne, mamy kubek z mlekiem. I musimy jeszcze poszukać z lawą. O, i mamy lawę. <laughs> Świetnie. Okej. Więc uwaga, mamy wszystkie wiaderka. Jeszcze tutaj tak ładnie to zrobię. Okej. I mamy wszystkie wiaderka. Udało mi się to wykonać w jakieś 8 minutek, tak mniej więcej. No i co? Przebiłem chyba Minecraftblowa, tak mi się wydaje, bo miał tam nawet 15 minut mnie starczyło. No dobra, ale nieważne. Pozdrawiam gościa bardzo wszystkich, bardzo serdecznie pozdrawiam. No i co, dzięki za ten odcinek, na razie i trzymajcie się i cześć!
Now I walk the line on the higher ground, my pride in the clouds, while they keep running in circles. While they keep running in circles. While they keep running in circles.